Witajcie w popołudniowej sesji magnetycznego. Słuchajcie, ja już sobie ten komputer tutaj złożyłem. Ten z naszym tutaj e, układem chłodzenia, który rano miałem do czyszczenia. Wyczyściłem. Uznałem, że nie będziemy tego tak e, tutaj e, wrzucać co chwila na... Bo tu to, to się powtarza. A ja nagrywam górną kamerą film pełny, więc on się pewnie pojawi na, na, na Facebooku, odnośnik do filmu na kanale YouTube. Także tutaj akurat nie ma nic bardzo skomplikowanego, więc tak to zostawmy. Ja czekam w tej chwili, bo pamięć już tutaj sobie założyliśmy, pamiętacie? Założona nowa pasta, skręcony i e, czeka na nowy dysk. Ten dysk będzie na pewno jutro. E, tutaj mam e, stary dysk z sankami. Oczywiście z rana musiałem znowu palca przeciąć, teraz już drugiego. Wczoraj przeciąłem raz, dzisiaj drugi. Także <laughs> do trzech razy sztuka i wyrwie palucha. <laughs> Do trzech razy sztuka i wyrwie palucha. To jest poniedziałkowe motto. Pamiętajcie, że Jarvis ma dziwne przypadki. Przecięte paluchy i nie powiem co. Nieważne. Nie będziemy tak rymować bez przerwy, bo to nie jest kanał rymowanki i poezja, tylko magnetycznego, tylko to jest e, serwis, tak? No, wiecie, rozumiecie. E, dobrze. Ósemka włożona, czekam na dysk, lecimy z następnymi urządzeniami, ponieważ ich troszeczkę jest. Właśnie dotarła do mnie drukarka do naprawy. Tu mam, tu mam w tej chwili, w tej chwili jeszcze te dwa tablety i tego Asusa jeszcze, o, tego Asusa jeszcze sobie tutaj wezmę, zanim, zanim, zanim cokolwiek zrobię. Tam wymontujemy tą baterię. Tu jeszcze klient do mnie dzwonił, że iPada chyba podrzuci do e, naprawy, wymiana wyświetlacza. Zobaczymy, co tam się stanęło. Także cóż, to mamy, jakby powiedzieć, to już zaaranżowane. Ja sobie tutaj to włożę i złożę. Śruby wkręciłem, żeby nie zginęły. No i dobrze. Odkładamy laptopa i bierzemy się za następne urządzenie. A Wam życzę miłego popołudnia. Oczywiście smacznej kawusi. Kto tam musi, kto nie musi, to nie. Herbatkę. Także co? Do zobaczenia. Bierzmy się.